Dzień dobry, witam serdecznie.
W Warszawie. Jest z nami, witamy panią Krystynę Mazurównę, witamy, tancerkę, choreografkę.
Halinka, przecież ta menda ani jednego słowa zagranicznego nie zna.
A ty niby znasz.
No i pewnie, że znam, no pewnie, że znam. No znałem tylko, że, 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 żem dużo zapomniał, bo, bo ostatnio się nie używa. Nie?
No, no ciekawa jestem jaki, no.
Akceptowałem jej brak identyfikatora i przychodzenie w wyuzdanych strojach, ale kiedy zobaczyłem, że na sprawdzianie ściąga z komputera, byłem bardzo poirytowany.
Każdy z nas ma jakieś postanowienia wielkopostne. Uczestniczymy czy będziemy uczestniczyć w rekolekcjach wielkopostnych. Wielki Post to taki wyjątkowy czas, kiedy Bóg przemawia do nas poprzez modlitwę, post i jałmużnę.
Dziewięć dziewięć jeden, ten numer to kłopoty, gdy wydarzy się incydent, to pojawią się koty.
W końcu powiem ci, co myślę, tak prosto w twarz. Kiedy cię widzę, to się wstydzę.
Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może. Osiem lat podstawówki i cztery liceum. Potem pięć bite studiów, dyplom z wyróżnieniem. Dwadzieścia lat praktyki i o to mi płacą. Jakby ktoś dał mi w mordę. Ja pierdolę, kurwa. O bracia, poloniści, siostry polonistki. Sto trzydzieści było nas na pierwszym roku.